Hejka kochani, znów jesteśmy na moim kanale. Teraz dzień później był odcinek chłopak, a teraz będzie odcinek jak pokonać dziewczynę, co przyszła do szkoły. Lepsza ode mnie. Teraz wam pokażę. Ubieramy się w piżamkę. Jutro będzie super dzień w szkole. Ranek. Znów super, ekstra fajny dzień. Dobra, ubiorę się to. Przecież nikt mi. Dobra, ubiorę się w jakąś tam może sukienkę. Nigdy jej nie ubierałam. Tak to chyba nie. Po co? I tak nie przyjdzie jakaś dziewczyna. W ogóle nikt nie powiedział, że przyjdzie jakaś dziewczyna. Dzisiaj jakie mamy odcinki? Dobra, idziemy do szkoły. Dobra, wziąłem to i to. Aha, mam to. Okej, dobra. Pewnie nikt tu nie przyjdzie. Bo ja jestem tak najlepsza. Co? Hejka. Heja. Co? Kto to jest? Hej. Co ty tu robisz? To nie twoje miejsce. Hej, Pat. No właśnie. Przecież co się dzieje? Przecież każdy mnie lubi. O co w tym chodzi? Muszę być lepsza tej dziewczyny. Przecież pięknie wygląda w tej sukience. Może te okulary muszę wziąć. Dobra, będę lepsza. Na pewno. Wchodzimy do domu mojego. Dobra, teraz się ubieram. O tak. O tak.
No. To nazywa się. Ale jeszcze zrobię coś fajnego. Biorę moją magiczną, magiczną książkę. Teraz jej pokażę, kto tu rządzi. Dobra, eliksir miłości. A nie, to nie potrzebuję. Fajności. Dobra. Muszę zrobić eliksir. Bardzo lubię robić eliksir. Mam książkę. Dobra, teraz mogę lecieć. Okej, już jestem w szkole. Ja mam chwilową przerwę, bo tu mama przyszła. Dobra. O, to jest najlepsze. Czerwony chyba. Nie no, czerwony. Okej. <gasps> Co? Dobra. I jeszcze raz to. Pij to. Pijcie to. Ty? O nie, nie starczyło dla niej. Dobra. Kim ty jesteś? No właśnie. Hej, jestem najnowsza. O co wam chodzi? Ona jest fajniejsza. Hejka. Hej. Palusterko. Biorę moje klejnoty. Pa. Widzicie? Jestem najlepsza w tym. Dobra. Lecimy do domu. No, lubię robić to. Ale trochę mi żal tej dziewczyny. Ale nigdy. Przecież jest ona taka dziwna i taka... Myśli, że jest fajniejsza ode mnie. Pff. Co ona sobie myśli? Okej, to na koniec. Jak się wam podobają moje odcinki, to subskrybujcie. Pa! Pa! Będę tęsknić za wami. Pa!